Chwilę zobaczymy go już po raz drugi. Kamil Stoch, siódma platforma startowa. Widzimy, że ten wiatr mocno wiejący pod narty potrzebowałby zbliżyć się aż do poprzedniego rekordu tego obiektu, który przed tym wspaniałym skokiem Kamila w ubiegłym roku wynosił 144 metry. Jest zielone światło, są sprzyjające warunki. Kamil Stoch już na rozbiegu. Dobre wyjście z progu. I teraz Kamil położył się na nartach, leciał, starał się jak najdalej, ale widzimy, gdzie ta zielona linia się przesunęła. Polak miał tutaj ten uśredniony pomiar wskazujący, że miał wiatr blisko 1,5 metra na sekundę, a zatem będzie miał sporo odjętych punktów. No i to powoduje, że ta odległość 129 metrów jest niewystarczająca, aby tutaj coś zamieszać w aktualnej czołówce. Stefan Leyhe 142 metry on prowadzi, Peter Prevc jest drugi, 138 metrów, a teraz z siódmej platformy będzie miał więc trochę dodanych punktów za obniżony rozbieg, ale odjętych ponad 16 za wiatr i Kamil Stoch ląduje aktualnie na miejscu.
Pozostała faktycznie Dawid Kubacki na miejscu drugim, Stefan Kraft, który jest liderem. Dawid, ta cudowna seria, która zaczęła się w Oberstdorfie na początku turnieju czterech skoczni. 10 z rzędu miejsc na podium reprezentanta Polski. Ponad 130-metrowy skok, by pokonać Stefana Leyhe. Dawid walczy o odległość i no nie wyprzedzi Stefana Leyhe. Jednak znakomity 142-metrowy skok niemieckiego zawodnika, 126 metrów Dawida Kubackiego. A pozostanie jeszcze Stefan Kraft. Odjętych 9 punktów za wiatr ma Dawid, dodanych 3,7 za skrócony rozbieg. To oznacza, że ta strata nie będzie wcale taka duża. No, próbował powalczyć Dawid Kubacki. No to sędziów po 17,5 i na piątym miejscu do